Siema, jesteśmy już na boisku. Jest ósma rano, będziemy przygotowywać boisko. A wszystkiego dowiecie się, co będziemy dzisiaj robić później. Słuchajcie, trzeba będzie zacząć od narysowania linii. Bo jak wyschnie trawa, to się nie będzie wapno trzymać. A jeszcze jest, widzę, mokra trochę.
A może bramki zniosę. To małe są pewnie lekkie, nie?
Dobra, idę. Tak, to małe samemu dasz radę, one są leciutkie.
A co to za sprzęt?
Co? Jaki sprzęt?
No to.
Yy, to na klucz.
Alarm? Nie. Co to jest? A, na klucz.
Na klucz.
Zajebiście.
Tylko my mamy własny, a nie wiem jaki to jest kod.
Pewnie ten sam.
Pewnie tak.
O, a to się kap...
Jakoś tak.
A, otóż nie. A, otóż tak. Szatnia kobieta.
Dobrze, to kto będzie pierwszy, to będzie mógł otwierać.
Szatnia? Co to jest szatnia? Tu pewnie.
Może tu są szatnie.
Trzeba zacząć, panie człowieku.
Jak z tym komputerem sobie zawodem?
Co jeszcze nie robiłem?
Już chyba jeszcze...
Dzisiaj nie patrzyłem. Yy, ale trzeba będzie go kupić, no.
Co?
Trzeba będzie go kupić. Yy, tylko ja kupiłem jeszcze jedną taką, ale dobra, będą dwie.
O, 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 o.
Chyba że chcesz sobie wziąć do domu.
A, to nie ta.
To nie twoja?
Nie, to nie moja.
Nie, to to leżało, tu to chyba jest ich.
Chyba ich, ale ja mam taką jeszcze.
Ten worek wapna będziemy musimy pójść.
Ja właśnie przyniosłem.
Tak?
Tak, tak, byłem wczoraj. osiemnaście złotych kosztował.
No właśnie idziemy do około piętnastu. Dobra. Ale czekajcie.
A, dobra, kurde, jeszcze.
Płot.
No to wszystko musi wyjechać, co jest potrzebne. Maszyna musi zostać tylko na boku.
Tak, tylko tak wiesz, chciałem po kolei. Może płot też.
Yy... Dobra, dawajcie.
Dugout.
Weź to.
Oj, weź, weź tego nie...
Co wziąć?
Śmietnik jeden, ten na klucz. No, ale tylko worek teraz.
A ten pręt do wkręcenia tego most?
Wiesz co, przydałoby się... No dobra, spróbuj wkręcić. Jak będzie za luźno,
Ja nie wiem, w jakich odległościach to było.
tam powinny być dziury. Właśnie o to chodzi, że tam są dziury. Ale jak będą za luźne, to trzeba tam dosypać piasku do dziur.
Te kartony chyba lekkie są, to ja mogę je wziąć przed tym.
Które kartony?
No z łukami to.
Z czym? Yy, to możesz wziąć
O.
jedne przynajmniej.
Akurat jeden wezmę.
No i tak sobie szykujemy to. Czeka nas jakieś godzinka, może półtorej roboty.
Czyli tu? Jedna będzie gdzieś tu, druga tam. Dobra. To, to dużo nas będzie, to żeby każdy
Okej, a...
Że zmieniłeś zawód.
A teraz to złomiarzem.
A ja mam worek w sumie, to się można włożyć do tego. Czy widać te dziury? Pewnie nie bardzo.
Wygląda jakby coś miał. A resztę tak średnio.
A może nie być widać. To trzeba będzie wymierzyć na nowo.
To wygląda jak dziura.
Że tak być, ale to... Co, bo to się gdzieś tu zaczynało.
Odmierzałeś ostatnio?
Ta.
Zarosło.
Dobra, mamy górkę gotową.
Budowlańcy.
Na siatkę, nie? Na siatkę do płotu. Tam leżą na nim.
Jeszcze można trochę.
Czemu to jest różowe?
Ja ci w domu wytłumaczę dzisiaj, dlaczego to jest różowe.
To jest przebieranie?
Nie, ja tylko
Może być.
Czas chill outu.
Strefa chilloutu.
W ogóle widać takie te tuneliki, w którymi myszy biegają.
Myszy?
Tak, no przecież. Zobacz.
Olek!
E.
U nas takie wielkości dżownice są.
Aha! Jak w Dune!
Nieźle.
I tu widać, widzisz, taki ten. Tam takie brązowe i tu taki przebieg, a tu duży.
Trzeba będzie w innym miejscu postawić teraz tą górkę, gdzieś tam bardziej pod płotem. Dobra, trzeba się przebrać.
Z piratami się lubimy i tak dalej, ale nie róbmy tak, że zaczniemy grać mecz i będzie jakaś zagadywanie do nich, siema, siema, co tam słychać. Możemy się z nimi lubić przed meczem, możemy się z nimi lubić po meczu, w przerwie, ale na meczu nie i profesjonalka, dobra?
Na meczu zakaz gadania.
Ja ich nawet nie znam.
E... Dobra, słuchajcie, skład trochę inny niż, niż ostatnio. Czytam. Pierwszy Warchoł, lewe zapole.
Raz.
Wolniej.
Drugi Czerwiński catcher.
Kurwa, żołądź.
Tak?
Wolniej.
Trzeci Sid środek.
Na brzuchu mi lepiej idzie, bo tu już się wie.
Czwarty Musztart short. Piąty Trąbiński trójka.
Bo inaczej się wygapnę.
Szósty Mikołaj dwójka. Siódmy Szczupak pitcher.
Szósty kto?
A jak? Szczupak pitcher. A w wymówkach dobry jest.
Miki.
A.
Miki, potem Szczupak.
Mikołaj Szczupak.
Ósmy Przemo, prawe zapole.
Uuu, kurwa.
I dziewiąty Dyszka jedynka. W rotacji na ten mecz jako pierwszy yy, z ławki wchodzi Wisien. Jako drugi prawdopodobnie, jako, w sensie jako trzeci w meczu prawdopodobnie ja. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że do mnie nie, nie, nie dojdzie.
Żaden z was nie wejdzie.
Marek jeszcze rezerwowych na tym.
Nie.
Czyli Alex ten drugi, tutaj nie widać, nie?
Nie no, widać dobro, żołądź, Sid, Alek, Trąba, ty, Miki, to, Szczupak.
Dobra, teraz tak. Eee, rozbiegamy się. Ej, dycha! Rozbiegamy się. Eee, robimy tak, że tak po kolei w odbijaniu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tutaj.
Daj tą tablicę.
Reszta, czyli e, rezerwowi zaczynają tam. Tu mamy narzut normalny, tak. Tam mamy od dołu. Potem ten, kto odbije już tutaj, przechodzi, żeby odbić tam. Żeby każdy odbił i na tym stanowisku, i na tym stanowisku po, po razie. E, cztery razy po trzy piłki.
Cztery razy po dwa razy.
Każdy. Albo trzy razy po cztery, jak wolicie. Trzy razy po cztery piłki, będzie lepiej.
Panowie, rozgrzeweczka!
No, ale rezerwowi się nie rozgrzewają.
Tomek, ty też. Wszyscy.
Ja nawet rezerwowym nie jestem.
Chodź, Tomek.
Ja też nie.
Musisz się rozgrzać do rozgrzewania zapalowego.
Dawaj, pobiegły. Nie po to tu przyszedłeś, żeby kurde
Przyszedłem, żeby sobie zrobić fotkę na...
marudzić. Tak.
Na, na Facebookie.
No dobra.
Czekaj, to telefon może odłożę, kurwa.
Piłeś nie jest. W międzyczasie skoczyłbyś po Maćka?
No nie wiem, nie wiem, jestem dopiero rano.
Albo Że piłeś nie jest.
Rafał!
Po meczu, po meczu już pojadę, <laughs> po dwóch.
No ja Zawijam szybko.
Artur!
Artur!
Tutaj jestem.
Bojowe zadanie mamy dla ciebie.
Dobra, biegamy.
Marek przedstawi.
Wiesz, Marek, herbatka była przed meczem.
Ja dzwonię, ty mówisz.
Kurwa, prawy mam
To tyle. Mrówki nanosiły.
Tam miało się za, za pole kończyć.
A za pole jak ta butelka, tak? Miałeś
No, ostatnio to się kończyło tutaj, jak my tu biegniemy.
Bo wcześniej padało, teraz masz dobrą pogodę.
Na środku to jest sto dwadzieścia.
Nie, tu jest sto dziewięć.
Tutaj.
A tu jest sto piętnaście.
No! A po meczu byli co najmniej.
Za dużo tego. Panie, ale to kółko miało być. Lewo, prawo. Ucho do barku.
I krążenie ramionami do przodu. Teraz obszerny ruch. Do tyłu.
A Miki mówił, że się spóźni.
Na
Egzamin teraz.
Egzamin. Co?
Dobra, do boku, kciuki do dołu i do przodu. Ktoś tu jeszcze studiuje?
Ja.
Ja.
Studiuję życie,
Co?
Tak, to jest styl życia, Marek. To nie jest już kwestia wyboru, to
Większe.
Wieczny student.
Studia ciebie wybrały.
Tak.
Nie, co ty, ja dopiero lice liceum dla dorosłych, wiesz.
pełna.
Maturę zdałem.
Kosinus, tak?
Tak, no, tam viva cosinus. Tak.
Do boku, kciuki do tyłu i do tyłu.
Cosinus, dokładnie.
Żeby mieć jakąś opcję drugą. I nie wypisałem się.
Większe.
Na egzamin.
No to już big
Danila, ty W S skończyłeś czy w końcu nie?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak.
Po dziesięciu latach.
Dobra, do boku i wykręcamy.
Nie znam tego.
A ile tam są przedmioty ważne? dziesięć lat, nie?
No.
To już chuj.
Ale cały rok trzeba było tak. Teraz jest łatwiej, bo wiesz, przez ten.
Ręce wokół siebie I wykręcamy.
Przez online. Mój kolega po W F-ie jest W F-istą i online W F prowadził, to mówił, że to była dopiero przegięcie.
Prowadzisz rozgrzewkę, a Marek szybko.
No to ile? czterdzieści pięć mówisz? czterdzieści pięć minut ma być zrobione dwieście pompek. trzysta.
Na początku był temat, że on normalnie mówił, to robimy przewrotkę w przód, tam Mikołajka, co nie?
No.
To coś tam, no i się pojawił problem.
Ktoś miał za mały pokój.
W domu coś stanie.
No.
Jak dziecko zrobi fikołajka i przywali główką w szafkę.
To się rozwaliło.
Trzeba było szafkę przestawić.
się.
Trzeba było jogę prowadzić. Tam nie ma fikołajków.
Wellness.
A ona krople żołądkowe i ciśnienie zmierzy.
Na boki.
Temperatura jest.
Tak. Ze spięciem u góry jak macie. Zepnijcie łopatki.
Macie łopatki, to zepnijcie.
Jak macie łopatki.
Piaskownicy.
Dobra, skręty tułowia.
Jezus
Maria, co ty wymyśliłeś?
Marek chyba na Wikipedii znalazł nowe ćwiczenia.
My zaraz zmęczeni będziemy.
Ja wymyślam.
Nowy z Wikipedii osiemdziesiąt.
Podnosimy się, kręcąc.
Nowy program Ani Lewandowskiej dla baseballowców.
A potem będziesz narzekał, że będziesz zjechany na początek meczu.
O, ty, gwiazda.
O, biały.
Biały!
Niech spadnie.
Dobra, sorry.
Czekaj.
O, odważnie. Dobra, staną to niech stoi.
Na pewno tutaj?
Biały!
Ej, nie, nie, to nie jest dobry pomysł.
Poczekajcie, niech się wypakują.
Dobra, odbijaj.
Się pośpiesz!
Ej, chłopaki, ale wiecie, że te piłki twarde są, nie?
Ogólnie się dziwić, że nas tak nie lubią.
Odbijaj na prawe.
Nie no.
Jak coś, to ich wina.
Kurde, nie masz. To jest... Nie odbijesz tam.
Chyba, że się przesunę.
Jest koza, patrz.
Mogę się przesunąć, bo...
Nie odbijesz tam.
Odbijaj.
Dobra.
Się postawi.
Dawaj.
Chcesz?
Dawaj.
No to zewnętrzne czy rzucać, czy jak?
Nie, nie, ja już sobie to wyceluję się.
Normalne, rzucaj Parkowanie pod tojtorem do załatwi też niedobry pomysł, jak się staliście.
No.
Alek.
Masz O C?
Dobra, my mamy, dawaj.
Marek weźmie na siebie.
No.
Zadeklarował się już, tak ja już słyszałem.
Strike.
Dobrze, że pojechał.
Uciekał. Przydusił, uciekał.
O!
Artur!
O!
Jedzie!
Dobra.
Ty no nie w to auto.
Krysia! Powiedz panu w tym srebrnym wanie, żeby dalej stanął!
To pani chyba jest.
To jeszcze lepiej.
Zaraz podejdę, Maro.
Powiedz, że
Idź od razu!
Idź od razu.
Dawaj.
Dobrze, że jak stoisz w okularach, to dobrze jest. No, ni chuja nie widać.
Idu, Witek przyjechał.
Da, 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 da. Masz ci piły?
Mam.
Tak, więc niech pan uważa. Nie ma.
Aleks, czemu na Krasiczyńskiej tam nie odbijałeś?
Nie wiem.
Ej, zobaczcie. Na Krasiczyńskiej Aleks wszystko na środek, bo był parking. Tutaj stoją samochody, Aleks wszystko na lewo.
On sobie robotę załatwia.
Na środkowym zapolu.
Robotę sobie załatwia, bo później wiesz, do wyklepania.
Dobra.
Lubię samochody.
No,
Jeszcze jedna.
Dobra. Dobre.
Strefę.
Nice.
Kurwa, najebał.
Artur dostanie.
Widziałem wiśnie jak
Ja też myślałem, że
Czy to wiśnia?
Żebyś tak na meczu.
Ładnie, Aleks,
Pamiętaj.
Niech wszyscy rzucają proste, lekkie piłki.
Tak.
To trzeba im powiedzieć, żeby tak rzucali.
Chłopaki, rzucajcie tak, to będzie fajny mecz.
Że myślał, że nie mamy tyle siły, że tam nie dolecą.
Tak.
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 To wasza trzecia będzie, tak?
Ale swing.
Trzy po cztery.
Tak.
Trzy po cztery?
Tak.
O! Chłopaka. A ładny.
Jeszcze można.
Dawaj, Dobek!
Все, кто были на базах своей команды,
To nawet ze dwa razy.
Их выбил между собой.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Boisko, boisko, dobrze! Это главный судья так ставит попал в зону, не попал в зону. Тот смотрит, кто первый передал мяч, либо прибежал он.
А, а, два.
Ну, пока что два, да. Еще должно быть четыре. Там на базе.
А, он играет, да?
Да, играет. Все играют. Кто-то сильнее, кто-то слабее, поэтому.
А ты в другую команду не думал?
Да не. Да, свои, тем более, что тут поле близко к дому. Нормально.
Часто играешь?
Да, это с, с этого
Dalej, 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 dalej. Dobrze, dobrze, dobrze! Jeszcze można!
Последом Удобное время с восьми или десяти.
А вы еще и платите?
Нет, ой, по-моему, семьсот долларов.
По одной команде, да?
Ну, за то, что играем, тоже платят. Все судьи платят. Мы сейчас мы играем в этой Балтийской лиге, некоторые
Dobrze, dobrze, dobrze!
Кстати, что он
Два.
Да, если третий раз сейчас промажет, либо он не отобьет, то уже мяч просто
Gwałty, gwałty!
Сколько аутов
Они же защищаются, мы нападаем.
Да, просто
Tak!
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Dzięki. Dzięki, ale super dobro. O, double.
A teraz pomagajcie nam górkę.
Gdzie jest budzik?
Dobra,
tutaj.
Tak, daj.
Jestem tutaj i też zasmucę ciebie.
Neptun.
Nie wypłaciłem pliki mi.
Jak
Markowi i...
I fajnie.
Może stanąłeś jeszcze.
Zajebista taktyka z tym ostatnim odbiciem. Fajnie.
Trzeba było wprowadzić trochę piłkę do gry, trochę pokombinować i kurwa zajebiście i żoło ci zawada te zmiany to, to weszły. Naprawdę zajebiście, zajebiście zagraliście chłopaki.
Dobrze, Artur.
Kilka zajebistych skrócik w tej ostatniej zmianie, to tak idealnie upadła tam, gdzie miała upaść. E, w ogóle panowie, no co mogę powiedzieć, to były dwa bardzo dobre mecze w naszym wykonaniu. To, że ten pierwszy był przegrany, to no tam odbijania trochę zabrakło, tak?
Wyłapywali nas.
Jakie szczęście.
Tak, były trzy mocne odbicia i trzy złapali idealnie. Nie?
Tak, no dwa, dwie, ten, dwa pompki, które zeszły, to były po piłkach w ziemię po prostu przez Pitchera i tam trójeczka sobie pobiegła, także no i miotacze i Szczupak zajebiście rzucał.
Tak jest.
I, i Alek, i Alek zajebiście rzucał w tym meczu.
Pięknie, Alek.
I, i tempem się Alek bawił ładnie i tu kręcona, tu patrz, naprawdę spoko, pilnowałeś ich na bazach, Trzymałeś ich krótko, także naprawdę naprawdę to było to było dobre.
No, trzymałeś, trzymałeś.
Bardzo ładne hity tam na początku Dobro, Miki zajebistego, Newton zajebistego odbił. Podobało mi się. Wiśnia w ostatniej zmianie przypierdolił pod post właściwie.
Ładnie.
Chowałeś czy co?
Super, super, super.
Pochowałeś?
Dobry mecz,
Smutni, smuci się, bo rozwalił nogę koledze.
Nie, panowie tak. Yy, przed nami kolejne, kolejne ciężkie mecze, bo kolejne ciężkie mecze gramy w, gramy w
Będzie dobrze.
Miejskiej.
Miejskiej Górce z Poznaniem i planuję to zrobić tak, że starterami będą Aleks i Wiśnia w tamtych meczach, bo po pierwsze nie ma Szczupaka, po drugie Wiśnia też ostatnio zajebiście, zajebiście na górce zagrał z Falconsami. Także taki jest plan na tamte mecze. Zobaczę jeszcze kto pierwszy, kto drugi. Myślę, że Wiśnia pierwszy rzuci, ale to jeszcze, jeszcze muszę usiąść i to rozpisać, bo mało nas w ogóle jedzie, nie?
Kiedy to?
A ile nas jedzie?
trzydziestego.
Z soboty.
Co tydzień.
Chyba nas jedzie czternastu w sumie.
W sobotę.
Znaczy, no jak na nas to jest mało, no będzie, tak?
trzydziestego.
trzydziestego kwietnia.
A zrozumiem, że po
Z tych, co, z tych, co grali dzisiaj, co grali dzisiaj, że tak powiem, w składzie byli, to nie, nie jedzie Szczupak, Newton, czy Newton jedzie?
Jadę.
Jedzie, aha.
Zaznaczyłem, tylko tam nie mogłem odznaczyć.
A, no, no to dobra, to, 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 to ankietę trzeba jeszcze, jeszcze raz może wrzucić, żeby było
Jeszcze raz.
Zaznaczyłem, że chyba jadę,
wiadomo.
No ja chyba w ogóle się nie założę.
ale jadę na pewno.
Dobra.
E, nie każdy dzisiaj zagrał, jak, ale to chyba każdy się spodziewał, że tak będzie, że to będą dwa równe mecze, że, więc nie, nie dużo było pola do popisu, żeby te zmiany, żeby te zmiany jakoś,
A dzięki mnie Arci wygrał.
żeby, żeby, żeby te zmiany jakoś robić.
Nie to, że się cieszę, że masz kontuzję, wiesz?
E, kolejne mecze też, kolejne mecze też będą bardzo równe, ale mam nadzieję, że, że w następnych dwóch, dwóch meczach będziemy bardziej mogli tym składem porotować i odjechać z punktami jeszcze bardziej niż, niż ostatnio, żeby fajnie pograć.
Kontuzji.
Ci, co czują, wiedzą, że, co mają do, do, do poprawy. Ci, co zagrali zajebiście też nie, niech robią to, co robią do tej pory, bo, bo wychodzi. E, moja propozycja, żeby jutro nie zrobić treningu, ale zrobić ten trening na przepiórki w środę, nie w środę, we wtorek. Przenieść z poniedziałku na wtorek, żeby miotacze odpoczęli.
A, zajebiście.
A potem środę?
E, miotacze, czyli właściwie, właściwie Szczupak, Szczupak i, Szczupak i Aleks, reszta może normalnie miotać. E, środa normalnie, czyli wtorek, środa byśmy mieli trening w tym tygodniu.
Okej.
Może być?
Nie, jak mamy możliwość przesunięcia po meczu,
Wszyscy są ok?
Ja nie mogę.
to, to jest dobrze.
Spróbujemy.
Nie, my na przepiórki mamy możliwość na kiedy chcemy, bo tam
Nie może. Mam praktyki przeniesione z czwartku na wtorek.
Pytanie jak z pogodą, nie?
korzystamy, korzystamy z otwartego boiska.
Czwartek,
Ja bym zobaczył pogodę, nie?
Tak?
piątek mam wolne, ale we wtorek muszę iść.
Jak chcecie przyjechać w tygodniu tam na boisku, spoko, nie?
Mhm.
Jak nikogo nie ma, można, można wchodzić, można rzucać, kluczyk jest cały czas w tym samym miejscu schowany. E, dobra, fajnie było, bo tak jak prosiłem, zbędnych dyskusji nie robiliście tam na boisku z nimi, bo nie było takiego rozkojarzenia. Białego się, biały sam się rozkojarzył, prawego złapaliście tam na tym,
Próbował, próbował, no.
Tak.
na trójeczce.
No i co, no fajnie, wygraliśmy płatkami wreszcie, tak?
Fajnie, no.
Od trzech sezonów próbowaliśmy wreszcie.
A przyjechali na pełnym składem, nie?
Wreszcie wyszło. Troszeczkę, troszeczkę oni sobie strzelili w stopę, bo myśleli, że już wychodzą na prowadzenie i wpuścili tego, tego drugiego młodego i mieli ich dwóch pod rząd, nie? To wtedy jak zaczęli odrabiać punkty, to akurat na tych dwóch trafiło, nie? To trochę nam pomogło, ale wykorzystaliśmy to, nie? Tak jak należy. Ja myślałem, że w tej ostatniej tak wyjdziemy na pięć dwa, nie? I będzie, i będzie ciasno pod koniec. A tutaj proszę jedenaście, jedenaście dwa, Wiśnia jeszcze tam pod płotu piłkę zbiera.
Ładnie, ładnie.
Zajebiście panowie.
Zajebisty wślizg Mikołaja też, ja bym skomentował.
Twarzą. Twarzą.
Ale to był pierwszy punkt, panowie, jakie poświęcenie.
Tak, tak, to otworzyło.
<laughs> Jak się wyśmiał.
Dobra, brawo, brawo.
To się nagrywa.
Ja
Ja przepraszam.